La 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 la. Witam Was serdecznie, tu Gracjan. Dzisiaj Wam pokażę w Gotuj z Gracjanem, jak upiec drożdżówki, pyszne drożdżówki yy, z owocami i to całkiem, całkiem, ale to całkiem za darmo, nie wydając żadnych pieniędzy. Pokażę Wam, jak upiec drożdżówki. Ale w tym celu, żeby zrobić ciasto i owoce mieć, muszę wyjść z domu i te owoce, i te różne jeszcze inne e, artykuły do upieczenia drożdżówek, muszę je skądś wziąć. Pokażę Wam teraz, jak je, skąd je i jak je wziąć. Więc y, idę teraz z domu, wychodzę i pokażę Wam, jak to zrobić. A teraz wychodzę z domu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ba, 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 ba. Będzie mi potrzebne mleko do zrobienia ciasta i z mlekiem, jak zdobyć mleko, no to trzeba gdzieś poszukać krowy i ją wydoić. Natomiast y, jeśli chodzi o mąkę, to mąkę i drożdże można znaleźć jakąś piekarnię i poprosić piekarza, żeby dał za darmo mąkę i drożdże. A tutaj mam gruszki. Też się przydadzą do, y, do ciasta, do drożdżówek. Będą drożdżówki z gruszkami. I to też będzie bardzo fajne. Wybieram takie najładniejsze, najbardziej dojrzałe gruszki, żeby ciasto było z nimi pyszne i smaczne. A i potrzebne będą mi jajka. Jajka do ciasta. A jajka mogę znaleźć gdzieś tutaj w trawie, ponieważ tam niedaleko jest kurnik, bo tam niedaleko jest gospodarstwo i hodują kury. I tutaj czasami kury się przechodzą, przechadzają i w tej trawie czasami można znaleźć, przynajmniej tak sądzę, że można znaleźć jajka. Może gdzieś tutaj jakieś jajko mi się uda znaleźć. Jest! La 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 Tra la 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 la. Tra la la tra la la tra la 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 la. A teraz będzie mi jeszcze potrzebna krowa, ponieważ potrzebne jest mi mleko. Gdzie by tutaj można było znaleźć krowę? O, tam jest krowa. Jak będziecie doić krowę, to musicie uważać, żeby nie złapać byka za rogi, ponieważ nie każda krowa okazuje się być krową, tylko czasami może też być byk. Tak więc, że ostrożnie. O, a tutaj jest jabłoń z jabłkami i z tych jabłek można upiec pyszne drożdżówki z jabłkami. Muszę nazbierać i będą pyszne drożdżówki z jabłkami. O, jakie fajne jabłuszka. Tutaj takie fajne śliwki prosto spod drzewa spadają. Można je pozbierać i za darmo mieć owoce do ciasta. Mam tutaj taki woreczek. Do woreczka sobie owoce śliwki pozbieram. Tutaj rosną śliwki żółte, też sobie możemy pozbierać. Bardzo fajne, pyszne. La, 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 la. Udało się. Mam. Mam to, co chciałem. La, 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 la. La, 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 la. Ba, da, ba. Udało, udało się. Udało, udało się. Mam, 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 mam. Do upieczenia ciasta będą potrzebne jajka i mam. Udało się. La, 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 la. La, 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 la. I mąkę, i mąkę dostałem od piekarza. Od piekarza. A jabłka, e, jabłka, jabłka mam na ciasto. Zaraz pokażę, jak się obiera. La, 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 la. La, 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 la. I wszystko za darmo. Da, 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 da. I gruszki, i gruszki, i gruszki, la, la. I jabłka, i gruszki, siabadaba.
A tutaj mam śliweczki, śliweczki, la la la, na ciasto, na ciasto pyszne śliwki. Na śliwki, na ciasto, na drożdżówki. A tutaj mam takie śliwki też. Wow, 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 jakie śliwki, la la, la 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 la. Wszystko za darmo pozbierane. Wszystko za darmo pozbierane. A tutaj z piekarni dostałem drożdże. Za darmo, za darmo, dają ludzie, dają ludzie. Margarynę też dostałem, la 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 la. La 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 la. I krowę wydoiłem, krowę wydoiłem i mam co? Mam mleko, mam mleko w kartoniku, bo pełna kultura. Mleko, mleko wydoiłem i w kartoniku dostałem, bo pełna kultura, pełna kultura, la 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 la. Okej, mam wszystko. Więc teraz będę piec drożdżówki. La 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 la. La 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 la. A cukier, a cukier, a cukier, a cukier tutaj mam w szafce. La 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 la. Jakbyście nie mieli cukru, to można iść na przykład do y, kawiarni, poprosić trochę cukru, do restauracji, do baru na przykład czasami tam na stolikach cukier jest. Można poprosić wszędzie, ktoś coś tam da, trochę cukru. Albo sąsiadów na przykład o cukier poprosić. Ja tutaj mam w torebeczce trochę jeszcze cukru. La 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 la. To teraz zrobię ciasto na drożdżówkę. Mam tutaj już mleko prosto od krowy, wydojonej krowy. La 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 la. La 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 la. Da, da, da. To jest rozczynka. A teraz stolica, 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 stolica fajna jest. Okej, mamy stolnicę i na stolnicy sobie będziemy robić drożdżóweczki. La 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 la. La ta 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 ta. Pamiętajmy, że z owocami to będą drożdżówki, więc na przykład musi gdzieś być miejsce na położenie owoców, czyli musimy zrobić na przykład, najlepiej będzie zrobić taki placek. La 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 la. I na ten placek położymy tutaj śliweczki, jabłuszka, la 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 la. Jedna drożdżowa, la la, druga, la la, trzecia, la la, czwarta, la la, piąta, la la i szósta, la la. O la la, o la la, o la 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 la, o rata, o rata, pa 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 pa. Piękne, piękne drożdżówki, drożdżówki, dla każdego coś smacznego. Ze śliwkami, z jabłkiem, a tutaj z gruszką.
Z góry oczywiście można posypać cukrem, można posypać też kruszonką z góry. La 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 la. Po wypieczeniu można też polać na przykład y, lukrem albo posypać cukrem pudrem. La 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 la. I wkładamy do piekarnika. La la la. Wkładamy. Pa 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 pa. Sia la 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 la. Drożdżówki, drożdżówki, drożdżówki. Drożdżówki, drożdżówki się upiekły. Pyszne, pyszne drożdżówki. La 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 la. Polecam wszystkim. Na razie, pa pa.